Dalej, moi drodzy, ten, który powiedział, że zdominuje potężnego włodarza. Jakub Kubańczyk Flas! 94 800! Ochroniarz musi mieć masę, żeby bronić Kruszwila. I jego przeciwnik, wojownik, ale i włodarz Fame MMA, Michał Boxdel Baron! 108 400! Panowie, face to face i z góry apeluję o spokój. Dobrze, zostańcie jeszcze chwileczkę, Michale. Michale, pytanie do ciebie. Nie wiem, czy do końca widziałeś, co tu się przed chwilą wydarzyło? Byłeś tego świadkiem? Miałeś okazję? Dobrze, w takim razie pytanie do ciebie jako do włodarza. Co sądzisz o tej sytuacji? Też dobrze znasz konflikt Amadeusza i Adriana.
Zaraz Adrian wyjdzie na scenę i powie parę słów. To nie jest mój konflikt. Nie chcę się na ten temat wypowiadać, przynajmniej teraz. Jestem zajęty swoją walką.
Dobrze, a więc za chwilę Adrian Polak wyjdzie i usłyszycie od niego parę słów. Cieszycie się? Dobrze, a tymczasem, Michale, jeszcze pytanie do ciebie o twoją walkę. Były różne etapy tej rywalizacji. Były na początku przekomarzanki, później już były ostre deklaracje, kto komu co zrobi. Jutro spotkacie się w oktagonie. Moje pytanie jest takie, czy masz zamiar wykorzystać przewagę warunków fizycznych? Teraz już wiemy, że będziesz od niego większy.
O ile będę cięższy, bo nie słyszałem jego wagi?
14 kilogramów.
No to na pewno wykorzystam atuty, jakie mam w parterze, bo tu nie ma o czym gadać, nie? To będzie moja zaleta. Tym bardziej, że parter mam dobry, więc.
Dobrze, w takim razie czekamy na poezję w parterze jutro, a tymczasem Kubańczyku, chodź tu jeszcze do nas.
Powtórzę to pytanie z konferencji, bo być może coś się zmieniło przez ostatnie dni. Jak tam z kanałem Kruszwila, czy coś się zmieniło, czy jest lepiej?
Wiesz co, no stary kanał jest zablokowany dalej, ale na nowym już mamy prawie 700 tysięcy subskrypcji, chyba w 15 dni, więc to jest chyba rekord polski. No rozwija się z powrotem.
I rozumiem, że jutro po tym, jak pokonasz potężnego włodarza, tych subskrypcji będzie jeszcze więcej.
Tak, jutro pokonam potężnego, widać, że potężny jest włodarz, <laughs> 14 kilo cięższy, ale jutro wchodzę, robię swoje i lecę na afterparty.
A więc, moi drodzy, Kubańczyk kontra Boxdel już jutro w oktagonie!